Firma HIPAR powstała w dwa tysiące czwartym roku. Zajmujemy się głównie produkcją elementów pod automotive, produkcją pod przemysł kolejowy, rolnictwo, ale naszym konikiem są również turbiny wiatrowe małej mocy, które produkujemy u nas w zakładzie pod marką EcoRoad. Są to produkty od mocy trzystu watów do jednego kilowata, w stu procentach tworzone przez nas. Są to turbiny wiatrowe dla domów jednorodzinnych, gospodarstw, spółdzielni mieszkaniowych, ośrodków samorządowych. Tam wszędzie można wykorzystać te turbiny wiatrowe przez nas produkowane. Projekt został dofinansowany z programu operacyjnego Inteligentny Rozwój pod działanie trzy dwa jeden Badania na rynek. Wartość całego projektu wynosiła szesnaście przecinek dziewięć miliona złotych, w tym dofinansowanie wynosiło osiem przecinek sześć miliona złotych, co pozwoliło na rozwój firmy, wybudowanie hali produkcyjnej, zakup nowych maszyn, w szczególności całego osprzętu do produkcji generatorów, form pod produkcję łopat, zakup wielkogabarytowych maszyn, centra bramowego, wycinarki laserowej. Bardzo ważnym elementem z projektu był zakup badań rozwojowych przy udziale Politechniki Rzeszowskiej, gdzie mogliśmy przetestować nasze rozwiązania w warunkach laboratoryjnych oraz rzeczywistych, co pozwoliło na udoskonalenie tego produktu pod względem technicznym, wytrzymałościowym oraz funkcjonalnym.
Ponieważ firma dysponowała pewnym pierwotnym już modelem i my, wychodząc z założenia, żeby nie ingerować i nie proponować im zupełnie czegoś innego, to żeśmy starali się to w ten sposób poprowadzić, żeby to, co już osiągnęli, na przykład produkcję profilów, która jest niezwykle kosztowna i problematyczna czasowo. I na tej zasadzie mieliśmy takie ograniczenia, że te profile już były w określonym wymiarach cięciwowych, to żeśmy starali się stworzyć konstrukcję, czyli tak przebadać pod względem relacji średnic, ilości łopat, wielkości cięciwy, wydłużenia w taki sposób, żeby osiągnąć z tej turbiny maksimum współczynnika sprawności. Ale i także punkt startowy, czyli ten taki, który jest położony dla małych prędkości. I to wydaje się, że to się nam udało.
Dzięki dofinansowaniu, które uzyskaliśmy w ramach programu trzy dwa jeden, mogliśmy wyposażyć nasz zakład nie tylko w urządzenia, ale również, tak jak wspomniałem, w prace badawczo-rozwojowe oraz sprzęt potrzebny do produkcji łopat czy samych generatorów. Na pewno nie moglibyśmy sobie na to pozwolić bez udziału tutaj dofinansowania, które jak dla naszej małej firmy było na bardzo wysokim poziomie.